Piękny, słoneczny dzień jak dzisiaj, nie? Tata wrócił z pracy, a w drzwiach przywitał go Burek. No, nareszcie, krzyknęła mama, bo Zosia i Witek już od 2 godzin czekają na ciebie. Burek merdnął ogonkiem. Witek krzyknął: mamo! Tato! Pójmy dziś do zoo zobaczyć słonia. No dobrze, powiedziała Zosia, ale jeśli pójdziemy, to tylko i wyłącznie wszyscy, całą rodziną. A ja już widziałem słonia, krzyknął Witek. Tylko Zosia jeszcze nigdy nie widziała słonia. No i wreszcie mama tam coś nawarzyła i podała obiad. I wszyscy razem, całą rodziną usiadliśmy do stołu. Zjedliśmy ten smaczny obiad. Witkowi smakowało najbardziej. Witek mówi normalnie, ale fajne te gałuszki, no. I po obiedzie wreszcie wszyscy razem, całą rodziną poszliśmy do ogrodu zoologicznego zobaczyć tego wielkiego i potężnego Burka. No a wiecie Państwo, ten słoń, prawda, no, jak to słoń, prawda? Był trochę większy od Burka. I ten wielki, potężny słoń ruszał tą trąbą, ruszał. I ruszał ten słoń tą trąbą dalej. A cała rodzina była bardzo szczęśliwa, że odwiedziła ogród zoologiczny i zobaczyła te piękne zwierzęta, Burka i słonia. Finisz! Drodzy Państwo, normalnie nawet fotokomórka by potwierdziła tutaj pana Andrzeja z kamerą, że był remis, prawda? I znowu normalnie, znowu dogrywka, no. Znowu dogrywka. A dogrywka będzie bardzo krótka. Witek, Burek, Słoń. Pani Anastazjo, proszę nagrodę przygotować dla zwycięskiej rodziny. Mówiłem, nie przewracajcie krzesełek. Zabawa była propozycją tutaj taty Krzysia, tak? I słonia Łukasza, ale zwyciężyła rodzina taty Michała. Wielkie brawa dla zwycięzców. Pan młody jednak, no myślę, że tata poczęstuje, dzieciom nie wolno, ale słoń może. Dziękuję serdecznie, gratuluję zwycięskiej drużynie, dziękuję za wspaniałą rywalizację. Dziękuję bardzo. Krzesełka proszę zabrać.